Hej, jak się macie, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Team Fortress 2 i dzisiaj jesteśmy sobie na mapie Badlands i to jest mapa Badlands Cot, czyli to nie jest ta duża mapa Badlandsowa, tylko z tym środkowym punktem tutaj na środku. I wiecie co, wziąłem sobie Enga, nie wiem dlaczego. Naszła mnie, znaczy może nie naszła, ale... No i to był spy. Muszę sobie szybko myszkę podtegować. Bo nie gram snajperem, to nie muszę mieć takiej małej. I co my dzisiaj będziemy robić? Będziemy wkurzać mini sentry. Będę budował mini sentry, by wkurzyć naszych przeciwników. Bo przeciwnicy wszyscy lubią mini sentry. Patrzcie zaraz. O nie, tylko ja mogę. O, patrzę na tego frajera. O, tu jest jeszcze spy jakiś. Ty jesteś spyem? No. Nie, to nie jest spy. Ten jest spyem. Idź mi won stąd. Ale się przystał do mojego działka, widzieliście to? Jak się przystał? O kurna, nie mam ammo! Ale skoki. Oj. <laughs> No i akurat znowu mój zęby musiał do mnie pisać. <laughs> Nie no, muszę... Nie, potem mu odpiszę. <laughs> Widzicie, jaki ze mnie zły człowiek? Nie w szkole. Bo wieczorem będę... <laughs> Nedzi to mój taki dobry znajomy, powiem wam. Gram sobie z nim w CS-ika na moim altkoncie. I ogólnie przyjemny pan. No, odpiszę mu po odcinku. Wiecie co, o czym ja z wami bym chciał pogadać? W sumie właśnie... <gasps> Działko, do widzenia. O czym ja bym z wami chciał pogadać? Kurde, musiał mnie trafić z tej kosy? Skaucik był przed nim. Aha, tam nie pójdę, bo jest działko. Chciałbym wam powiedzieć o tym, że się zbliża ciężki okres, a konkretnie okres maturalny i to jest coś denerwującego, bo trzeba się uczyć jak nigdy. I powiem wam, ja wychodzę z założenia, że matura nie jest jakaś bardzo trudna. Tam jest znowu ten Spy za Pyro. Matura jest po prostu napompowana przez media, przez CKE. O kurde, dwóch engów chyba was pojebało. No i nie wiem, czy dobrze tak myślę, czy niedobrze myślę. A, patrz jak się skampił tym soldem. Na shotguny ze mną nie wygrasz, ziomek.
Macie, bawcie się. A. Ma Deadringera. No pięknie. Dwa skauty. Moja krew. Aha, i tu jest pewnie... Przeżył. No dobra, nieważne. Dobrze. Wy tam się obudowaliśmy? To my się wam tutaj obudujemy. Przecież ja mogę zrobić dispensera. O. O nie, jak on we mnie trafi. To jestem w dupie, ten spy. Dobra, na szczęście mnie nie trafił. Chyba nie do końca ogarnął. A, i zacząłem mówić o tej maturze i skupiłem się na gameplayu. Matura chyba nie jest najtrudniejsza, najbardziej się chyba boję matematyki, powiem wam. Bo matematyka podstawowa jeszcze jakoś ujdzie. Ale matematyka rozszerzona to może być, kurde, coś trudnego. Powiem wam, że tego się boję. O. O, ładnie by to wyszło. Tylko no ten sold myślał. <laughs> No i tak szczerze nie wiem, ciekawe jak to będzie. Ciekaw jestem, jak właśnie wypadnie ta tegoroczna matura. Jaka trudna będzie. Co na niej będzie i jak ona będzie wyglądała. To mnie dość nawet ciekawi. Tylko żeby zdać maturę, a raczej żeby zacząć ją pisać, muszę zdać egzaminy w szkole. O, dostałem na ryj. I to też będzie dość ciężkie. Wiadomo, każdy egzamin jest ciężki. Ten spy od dupie. A mnie to działko odjechało. Wiecie co, muszę wziąć spy'a i jego po prostu dojechać do działka, bo mnie denerwują. O. I no ciekaw jestem, jak ta matura będzie wyglądała. Przegraliśmy się na koniec. Dobra, wiecie co, po co ja mam o tej maturze gadam? Skupmy się bardziej na TF-ie. Taki temat to na inny odcinek może być. Nie ma tu nikogo. Tym razem ja ich załatwię. Oni mieli chyba 4 engów. Ile my mamy? 3. No, ja wziąłem... Nie, nie skrambulujemy. Patrzcie, już idzie, zaraz coś tutaj wybuduję. O, pewnie leci z działkiem. Jest i Sold, ale Sold szybko tutaj doszedł. O, patrzcie, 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 jaki dom. No nie, Jezu, jak rozwaliłem. Nie mogę go trafić, masz 6 HP.
Jeszcze nie mam ammo, no. No idźcie ode mnie! Nie, idźcie ode mnie, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się odwaliło? Co to było? Zadźgałem ich obydwu, a byłem w takim małym pomieszczeniu, serio? Serio? O Boże. <laughs> Ale to było głupie. O mega. Widzieliście pewnie tą panikę gaming, nie? Niestety. Kurde, nie trafię go. O nie, nie ty miałeś dostać. O, taki cwany. Nie, co ja zrobiłem? Dobra. Pozabijani. Jezus, <laughs> jakieś dziecko. <laughs> Nie wiem ogólnie, co się dzieje na tym serwerze. Co tu się oddupia? Dla Demomana nic dziwnego tu się nie dzieje. Trzy działka w tym samym miejscu. Gdyby tutaj demo z Blue przyszedł i tam zaspamił 8 sticków, to by była totalna rzeź. No ale dobra, ja w dupie mam tych engów. O. O nie, to miał być head. O. Gdzie jest ten sol przeciwny? O, no, no. <laughs> Ten sniper tak myśli o free kill, taki łatwy frag na spaju, który mnie nie widzi. Dobra. O, fuck. A i tutaj chciałem skoczyć. Jak mnie wyskanował, no. Dajesz, spaju. Zasapuj działko. Nie! Co ty robisz? <laughs> Widzieliście to? <laughs> Co ten spy zrobił? Nie, nie wierzę w typa. <laughs> Zrobił genialnie, bo zabił najpierw Enga i miał działko, które jeszcze się stawiało. To było... Mógł sobie tak o zasapować. Co on zrobił? No nie, no i znowu zginę, no. Jakiś salt mnie zabił. O jest, nasz genialny spy wkracza do akcji. Poobserwujmy go, <laughs> bo on jest dobry. Znowu idzie dźgać działko chyba. Chociaż nie, o nie, idzie z saperem. Patrzcie.
Nie no, ten Engu to też nie jest... No. No. Zasapuje coś, zaraz zobaczymy na killfeedzie. Oj, tam chyba jakieś ostre rzeczy dzieją. Nie, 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 panie, ja tu chodzę. Oj, go zabili. <laughs> O, jaki genialny teleport, ja pierdzielę. Normalnie medal powinien dostać nasi. O, ten spam mnie już kurza. Tego skauta chcę dobra. Dobra, chodź tu. No, ja pierdzielę. Myślałem, że pójdzie, ale ten się wziął i zatrzymał w miejscu. Skubany. Ale tutaj mam znowu za szybką myszkę. <laughs> Nie umiem grać spajem, jak jest wysoka. Te 1-0 to było tak zdeczka za wysoko. O, teraz już jest tak normalniej. Spróbujmy tu kogoś jeszcze zabić. O, ładnie puro. Trzeba gnoić ich. Tu jakiegoś spaja słyszałem. O, właśnie go zabili. O. Heavy weapons guy. Panowie, ja mam plan. Nie. Nienawidzę go. Tego solda. Nie, zobaczył mnie. Nie wierzę, co ja zrobiłem. Dlaczego ja to zrobiłem? Musiałem jeszcze ten krok iść w prawo, jak mi się niewidzialność skończyła. Zasapuj! Pięknie! Dlaczego on ten gówniany saper używa? Ale nieważne, ugraliśmy to. Zabijesz tego Enga? Zoki boxop, widzieliście to? Nie skramblujemy, co? Już żeście ten, dostali w dupę i już chcecie skramblować? A, wygraliśmy jedną rundę, haha, ale łatwo, nasz team skramblujemy. A tu bez żadnych skramblów my wygraliśmy. <laughs> Nie wiem, co ja pierdolę, wiecie? No nie, na serio to przegłosowali? Ja pierdzielę, nie wierzę w tych typów. Zobaczmy, ile mamy Francuzów. Trzech, jednego snajpera, trzech engów, dwóch soldów, jednego skauta. Nie no, atak i obrona idealna. Wsparcie jeszcze lepsze. Egor Fortik, Pomidor Forik. Jakkolwiek to... Wow! Tego frajera zabił. No zasapuj to działko! Co ty, spaju, robisz, no? Czemu tak się patrzyłeś na mnie? Nie zasapował tego, widzicie to? Nie wierzę w typa. A ja też nie zasapowałem. W sumie nie jestem lepszy. Nie wiem, co się dzieje, panowie. I panie. O.
Nie, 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 heavy się skapnął. Nie wiem, co robić, panowie. Nie wiem, co robić? A? <laughs> Jak ja to przeżyłem, nie strzelaj już tu. O. No nie. O, o. Nie, nie, nie. Do widzenia. <laughs> Nie chcę, nie chcę was tu. Jeszcze go zabiję. Nie, dostał heada. Dlaczego? Ale jest, udało mi się zazapować to działka. Powiedzcie mi, po co te engi budują te działka non-stop? Po co? Po co? Po co im te sentry pod spawnem? Po co im to? Dlaczego? Nie rozumiem tego. O, mamy teleport. Pewnie teleportnie nas bardzo daleko w odległe miejsce. Patrzcie, idziemy się wteleportnąć w daleką galaktykę. No, tam standardowo w to samo miejsce. A spodziewałem się, że ten teleport będzie bliższy. No, jakim cudem to nie był head? Wow. No, no, no. Ech. Czy ja wam kiedyś mówiłem, że nienawidzę soldów? Soldy są najgorsze. No ten odpał, który mi też zeskanował przedtem. Co on robi? Serio go zabił? Ja pierdzielę. O, mamy gdzieś spaja tutaj. Chyba już wiem gdzie. Nie, to nasz free to play pyro. O, ale ich tam jest. Patrzcie na to. Ale to będzie rzeź. Co mnie strzela? O, ten sniper tu jest jeszcze. Ta, szukaj mnie tam na górze, sniper. <laughs> Nie, nie strzelaj tylko sol. Aha, oni tutaj dalej stoją. O, Jezus, to jest to działko. Co tu się dzieje w ogóle? <laughs> Powiedzcie mi, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Proszę, niech mi ktoś to wytłumaczy. <laughs> Co tu się odwala na tym serwie? <laughs> Nie mam pojęcia, co tu się dzieje. <laughs> Co tu się dzieje? O Boże. Już pisać nie umiem nawet. Ta, 230 V-model. <laughs> Co tu się odwala? Nie umiem grać demo. To też będzie rakotwórcze w moim wykonaniu. Nie trafię go. Jak te pro demosy umią grać tym? Na serio. O nie. No nie, no ile on przyjął tych sticków na ryj? A, 15 HP, no. No, typowy. Tak, ja demem grać nie umiem, chociaż pokazałem, że spyem też nie umiem. A nie ma sensu tu grać scoutem, bo bym se pograł scoutem. Bo na 8 engów to nie dam rady. To te apteczki kradnie tutaj. Budujcie się tutaj więcej, tak. No i trafi mnie. <laughs> Brawo, brawo ja. Brawo ja. Co to było? <laughs> Nie wiem, jak ten odcinek nazwać. Musicie mi pomóc chyba. O, odbiłem się od blaszki. Wiele prodemosów to nie wychodzi, a mi za pierwszym razem wyszło. No nie, teraz ten heavy... O, dobra, heavy był low. Znaczy miał lowa. Pospammy tam granatami. Zostaw mi aptę. Dobrze. O, widzę moją ofiarę. Nie, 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 nie. No nie tam. Ale... Na spamie tam? O, nie ma działka. Dobra, weźcie się, zajmijcie tym soldem. Bo ja tu mam misję. Kogoś tam obiłem. Łoż ty w fagocie. O ty frajerze Engu, muszę cię mieć. Bo mnie tak wnerwiasz. O kurde, miał to być mój frag, no. W ogóle jakim cudem jestem drugi w teamie, jak ja gówno robię. <laughs> Nic nie robię, tylko umieram w głupi sposób i... <laughs> Nie mam pojęcia, co tu się dzieje, weźcie mi wytłumaczcie. Nie, nie robimy żadnej zmiany, w ogóle jestem pierwszy w teamie. Jakim cudem, niech mi ktoś to wyjaśni, błagam. Jak? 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 No tak, zaraz się sam wysadzę. <laughs> Ej ludzie, nie mam pojęcia, co się dzieje tutaj. Dajesz, skaucie, dajesz! No, super. Dobra, wiecie co, demo mi nie idzie chyba. Kim ja jeszcze bardzo dobrze gram? Soldem. Soldem jestem najlepszy. Shadowburn przy mnie to jakiś kurde wieśniak głupi. Patrzcie, wam pokażę, jak się gra Soldem. Jak się robi skoki w ogóle. Dobra, mamy tutaj... Tak, mamy tutaj Engu, wybudowali normalnie twierdzę. A gdzie wy budujecie się? Dobra, już widzę. No kurde no. No nie no. <laughs> Nie wiem, co tu się dzieje. Ile ten odcinek w ogóle trwa? Około chyba 20 minut, 19, 18. To jeszcze chwilę może potrwać. No Jezu, jak ja to nazwę? Jak nie grać? Miałem przed chwilą serię jak grać, to teraz jest odcinek jak nie grać. Albo jak być rekconem. Dobra, przeładujmy. A tu nie ma nic. Jak to? A, buduj tu działka. O, w mordę. Dobra. O, i te pyra zakichane, ale patrzcie, jak ja im myk zrobię. Nie spodziewają się. Aha, dobra, ten sol tu jest. <laughs> Nie, nie wierzę. Pyro odbiło dwie rakiety we mnie. Naprawdę. <laughs> Nie no, pyro odbiło dwie rakiety na mnie. Nie, nie wierzę w to po prostu. <laughs> Nie no ludzie, co to jest? <laughs> O Boże. <laughs> Za wysoko mam mysz. Nie, mi ktoś to wytłumaczy. Co tu się oddupca. Bo sam bym chciał wiedzieć. No im trafił mnie z tego bąka, naprawdę. Nie mam pojęcia. No strzela mu heada! No co to było? TF-ie, hitboxy, pylysy. I lagujące skauty. Ten pyro tu jest? Ten pyro mnie zrekcił. O, dobra. Ten miał go na widoku. O, już słyszałem Enga, który coś niósł. Ju! Ju! A gdzie jest ten fagot sniper tutaj? Był tu gdzieś. Ale go nie widzę. Zaraz mnie zabije skądś, no. Akurat nie on, ale pyro.
Ile on ma tych krytów? Ile on ma tych krytów? Co to ma być? Aaaa! Dostaję w dupę, ale jestem pierwszy na serwerze. Nie mam pojęcia, co tu się dzieje. Tak, strzelaj w ziemię. <laughs> Jeszcze ktoś zabił, serio. <laughs> Niech mi ktoś wytłumaczy, co tu się dzieje, proszę. Niech mi ktoś to wytłumaczy. No jeszcze mnie podpalił? Jak? Znerfujcie to pyro, no. No to jest coś okropnego. No. Będziesz fagocie tak strzelał z dołu, no. O, umrzyj. Heavy, tam masz przeciwników, co ty oddupcasz? Wy frajerskie pyro, jak ja was nienawidzę. Nienawidzę tej klasy w TF-ie. Mission ends in 10 seconds. O. No, serio to też nie był head? No i demo nie dogonię. S-win. Dawajcie mi fragi. Moje fraksy. Na Strange'a muszę zabić. Czy jakiś ciotek przeżył? I uciekł. Dobra, wiecie co? Koniec na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek się ten rakowy wam podobał. Nie zapomnijcie ocenić, dać łapki w górę, no i do usłyszenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się i cześć!